26 września w naszej szkole obchodziliśmy Europejski Dzień Języków. Z tej okazji uczniowie klas pierwszych wzięli udział w kolorowym korowodzie, podczas którego każda klasa reprezentowała inny kraj Europy. Nie zabrakło barwnych strojów, flag i postaci charakterystycznych dla poszczególnych kultur. Pochód zakończył się w stacji Kultura w Rumi, gdzie uczniowie z dumą reprezentowali swoje kraje i kreatywność. Z kolei klasy dwujęzyczne uczestniczyły w konferencji online Language Skills: Your Bridge to the Job of the Future, zorganizowanej przez Komisję Europejską.
Jakie tematy były poruszane podczas konferencji z okazji Europejskiego Dnia Języków?
Generalnie konferencja składała się z quizu o wielojęzyczności, co poprzedzało kluczową część konferencji, jaką jest debata ekspertów. I podczas debaty mogliśmy usłyszeć zagadnienia związane z użyciem technologii przy nauce języków obcych, co jest bardzo ważne i aktualne w dzisiejszych czasach.
Czy z takiej konferencji można dowiedzieć się czegoś praktycznego dla nas, uczniów?
Oczywiście, w trakcie debaty szczególnie poruszono wiele ważnych aspektów. Między innymi jest to myślenie krytyczne, które w dobie sztucznej inteligencji jest bardzo ważną umiejętnością, prawda? Dlatego, że należy zawsze weryfikować wszelkie źródła i treści otrzymane od AI. I ponadto, tak jak już wcześniej wspomniałam, pamiętajmy, że znajomość języków obcych znacząco może wpłynąć na nasze perspektywy zatrudnienia i otwiera dla nas wiele drzwi.
To był dzień pełen kolorów, radości i wspólnej zabawy, ale również refleksji nad tym, jak ważna jest znajomość języków obcych. Europejski Dzień Języków pokazał nam, że nauka języków to nie tylko pasja, ale także most do przyszłości i świata pełnego możliwości. Dziękujemy wszystkim nauczycielom i uczniom za zaangażowanie oraz do zobaczenia w kolejnych szkolnych wydarzeniach.